U stóp pagórka od zachodniego stoku znaleźli furtkę prowadzącą na wąską dróżkę. Tu zatrzymali się i przyciągnęli rzemienie u worków. Zaraz też biegiem zjawił się zasapany Sam. Ciężką pakę niósł przytroczoną wysoko na plecach, a na głowie miał wysoki, bezkształtny filcowy worek, który nazwał kapeluszem. W mroku wyglądał zupełnie jak krasnolud. Jestem pewien, że najcięższe rzeczy wpakowaliście do mojego worka, powiedział Frodo. Współczuję ślimakom i wszelkim stworzeniom, które dźwigają swoje domy na własnych grzbietach. Ja bym mógł nieść więcej rzeczy, proszę pana. Mój worek jest zupełnie lekki, oświadczył Sam mężnie, choć zgoła niewiarygodnie. Nic od niego nie bierz, Samie, rzekł Pipin. Dobrze mu tak, niesie tylko to, co kazał zapakować. Rozleniwił się ostatnimi czasy, ale będzie mu wkrótce lżej, jak straci w marszu coś niecoś z własnej wagi. Zlituj się nad biednym starym hobbitem, zaśmiał się Frodo. Z pewnością będę wiotki jak wierzbowa gałązka, nim dotrzemy do Bucklandu. Żartowałem, oczywiście. Podejrzewam, że Sam wziął na siebie o wiele więcej, niż by mu sprawiedliwie powinno przypaść w udziale. Zrobimy z tym porządek na najbliższym popasie. Ujął w garść laskę. No, skoro lubimy nocne przechadzki, powiedział, przemaszerujemy kilka mil przed snem. Szli najpierw na zachód dróżką, lecz wkrótce ją opuścili i skręcili w lewo na pola. Sunęli gęsiego wzdłuż żywopłotów, skrajem zagajników, a noc otulała ich swoim mrokiem. W ciemnych płaszczach stali się tak niewidzialni, jakby wszyscy mieli czarodziejskie pierścienie. Byli hobbitami, a w dodatku starali się iść cicho, więc nawet hobbit nie słyszałby ich kroków, a zwierzęta polne i leśne zaledwie dostrzegały, że ktoś przeszedł obok. Po jakimś czasie przeprawili się przez wodę po wąskiej kładce na zachód od Hobbitonu. Struga ciekła tutaj krętą, czarną wstążką między pochylonymi olchami. O milę czy dwie dalej na południe pospiesznie przecięli gościniec biegnący przez most na Brandywinie. Znaleźli się więc w Tuklandzie i kierując kroki na południo-wschód, zaczęli wspinać się na zielone wzgórza. Stąd widzieli miasteczko mrugające światłami w łagodnej dolinie wody. Wkrótce jednak wśród falistego, okrytego mrokiem terenu zniknął Hobbiton, a potem z kolei osiedle nad wodą, rozciągnięte wzdłuż szarego stawu. Kiedy światło ostatniej zagrody zostało daleko za nimi, migocąc wśród drzew, Frodo obejrzał się i ręką zrobił gest pożegnania. Chciałbym wiedzieć, czy jeszcze kiedyś w życiu zobaczę tę dolinę, powiedział cicho.
Po 3 godzinach marszu zatrzymali się na odpoczynek. Noc była jasna, chłodna, wygwieżdżona, lecz od strumieni i niskich łąk pasma szarej jak dym mgły pełzły na zbocza wzgórz. Przezroczyste korony brzóz, kołysane lekkim powiewem, rysowały nad głowami wędrowców czarną sieć na tle bladego nieba. Zjedli lekką jak na hobbitów kolację i ruszyli dalej. Wkrótce trafili na wąską drogę, która rozwijała się faliście to w górę, to w dół i ginęła w ciemnej dali przed nimi. Była to droga do leśnego dworu i promu w Bucklebury. Odbiegała w górę od głównego gościńca doliny i wijąc się po zboczach zielonych wzgórz prowadziła do dzikiego, leśnego zakątka wschodniej ćwiartki Shire'u. Po chwili zanurzyli się w głęboki parów między ścianami smukłych drzew, które w ciemnościach szeleściły suchymi liśćmi. Z początku gawędzili albo chórem nucili cichutko jakąś melodię, znaleźli się bowiem wreszcie z dala od ciekawych uszu. Później maszerowali w milczeniu, a Pippin zaczął odstawać od towarzyszy. W końcu, gdy wspinali się na strome zbocze, zatrzymał się i ziewnął. Taki jestem senny, powiedział, że chyba przewrócę się na środku drogi. Czy zamierzacie spać w marszu? Już blisko północ. Zdawało mi się, że lubisz nocne spacery, rzekł Frodo. Ale nie ma po co się zbytnio spieszyć. Merry spodziewa się nas dopiero pojutrze, mamy więc niemal 2 dni rezerwy. Zrobimy popas w najbliższym dogodnym miejscu. Wiatr wieje od zachodu, powiedział Sam. Po tamtej stronie wzgórza będzie zacisznie i dość przytulnie. Jeżeli pamięć mnie nie zawodzi, jest przed nami suchy bór sosnowy. Sam w promieniu 20 mil wokół Hobbitonu dobrze znał okolice. Na tym wszakże kończyła się jego wiedza geograficzna. Przekroczywszy szczyt pagórka, zaraz weszli w sosnowy las. Zboczyli ze ścieżki, zanurzyli się między drzewa w głąb pachnących żywicą ciemności i nazbierali suszu oraz szyszek na ognisko. Wkrótce płomień trzaskał wesoło u stóp starej sosny, a trzej podróżni siedzieli przy nim chwilę, póki głowy nie zaczęły im opadać sennie na piersi. Wówczas zawinęli się w płaszcze i koce, ułożyli, każdy w wybranym zagłębieniu między potężnymi korzeniami drzewa i niemal natychmiast zasnęli. Warty nie wystawiali. Nawet Frodo nie obawiał się niczego tutaj, w samym sercu Shire'u. Kiedy ognisko zagasło, zbliżyło się do nich kilka zwierząt leśnych. Lis spieszący lasem w jakichś sobie tylko wiadomych sprawach przystanął na parę minut, węsząc. Hobbici, pomyślał, świat się kończy. Słyszałem, że dziwne rzeczy dzieją się w tym kraju, ale pierwszy raz w życiu widzę, żeby hobbit nocował pod gołym niebem u stóp drzewa. <laughs> Nawet 3 hobbitów. To jest coś nadzwyczajnego.
Lis miał słuszność. Nigdy jednak nie dowiedział się czegoś więcej o tym zagadkowym przypadku. Ranek wstał blady i mglisty. Frodo zbudził się pierwszy i stwierdził, że korzeń sosny wygniótł mu dziurę w plecach i że kark mu zesztywniał boleśnie. Spacerek dla przyjemności. Czemuż nie pojechałem wozem, pomyślał, jak zwykle na początku każdej wycieczki. I wszystkie moje piękne, puchowe piernaty sprzedałem Bagginsom z Sackville. W sam raz dogodziłyby im korzenie sosny. Przeciągnął się i zawołał. Wstawajcie, hobbici! Mamy wspaniały poranek! Co w nim widzisz wspaniałego? Spytał Pippin, otwierając jedno oko i zerkając spod koca. Sam! Śniadanie na 9:30, proszę. Czy woda na kąpiel już gorąca? Sam zerwał się mocno zaspany. Nie, proszę pana, jeszcze nie. Frodo ściągnął z Pippina koc i zwinął go, a potem wyszedł na skraj lasu. Daleko na wschodzie słońce podnosiło się czerwone z mgieł zalegających gęsto świat. Drzewa mieniące się karminem i złotem, jakby odcięte od korzeni, płynęły w morzu mgły. Trochę niżej, po lewej ręce Froda, droga opadała stromo w dół i znikała w parowie. Gdy wrócił, Sam i Pippin już rozpalili ognisko. Woda! Krzyknął Pippin. Gdzie jest woda? Nie noszę jej w kieszeniach, odparł Frodo. Myśleliśmy, że poszedłeś szukać źródła, rzekł Pippin, krzątając się koło zapasów i wyciągając kubki. Skocz no chociaż teraz. Chodźcie razem ze mną, powiedział Frodo. I weźcie wszystkie manierki. U stóp wzgórza płynął strumień. Napełnili manierki, a także polowy kociołek pod małym wodospadem, gdzie woda bryzgała z wysokości kilku stóp na próg z szarego kamienia. Zimna była jak lód. Hobbici otrząsali się i parskali, myjąc w niej twarze i ręce.